Tomek, Tomek to fajny ziomek. Druga część filmiku, ponieważ przerwał się mi, bo zadzwonił szef. Jest druga część filmiku. Eee, przejeżdżam, bo jadę do szefa po właśnie zamienić papier na papier, czyli zamienić... Jest tam kompresor? Jest. Zamienić papier na papier, czyli papiery na strasy, na pieniądze, na trochę kasy. No i tu widzę, że ktoś wystawił. Jest kompresor. To wyciągamy. Jest on tam, jest. Wyciągamy i kabelek obcinamy. Kluczyk, dziesiąteczka. I odkręcamy kompresorę, panie profesorze. Żona mnie nagrywa. Jedna śrubeczka. Opa, na kolanach. Walczę o miedziuchę. A więc Tomek, Tomek to jest fajny ziomek. Ech. Myślę sobie, że kiedyś się spotkamy. O, to będzie wydarzenie medialne. Wielkie. Oficjalne. No. A my tymczasem odkręcamy trochę miedzi, w tym siedzi pewnie, bo to lodówka stara. To nie byłoby szybciej to odkręcić całe. Może tak, może nie. Przejeżdżałem po prostu tędy i zobaczyliśmy. Jak musiałem zrób pauzę, bo to nudne jest takie. Mamy kompresorek. Bum. Co tu jeszcze mamy? Metal. Metal. I jeszcze kabelek. Pauzunia.
Voila! O tym właśnie mówiłem, tak? Że jest pełny nasz kadik. Złomiku, panie kierowniku. A my dokładamy tu jeszcze dzisiaj. Wiem, że została miedź w telewizorze. O! Tomek, Tomek, fajny ziomek. Powodzenia. Ale akcja, ale akcja, moi drodzy. Widzieliście to? Kompresorek przytuliłem przy okazji. Może dlatego, że Tomek, Tomek to fajny ziomek. Dobry temat do filmu. Dlatego się mi film przerwał, tak? Bo szef zadzwonił i będzie w dwóch częściach, także kto ogląda część drugą, to prosiłem o to, aby Tomka, Tomka wesprzeć w komentarzach, dać mu lajka, dać mu suba, bo ma swój kanał i pod tym filmikiem będzie oczywiście link do tego kanału. I namawiam go pomału, żeby coś zaczął nagrywać. Może tą Warszawę, w której mieszka, żebyśmy my właśnie, prości ludzie z prowincji, zobaczyli, jak wygląda stolica. Tomku, Tomku, weź komórkę do ręki, a będziemy składać ci dzięki. <laughs> No, jest to e, fajny, fajny ziomek po prostu, e, przychylny zawodowemu, także no i e, broni mnie tam w komentarzach czasami i za to otrzymuję wiele, wiele batów po prostu od frustratów, nie? O, Tomek dostaje wiele batów od frustratów. Fajnie mi się zrymowało. Jadę do szefa zamienić papier na papier, czyli papiery, papiery z trasy na trochę kasy, no i potem z żonką jedziemy na zakupki. E, na zakupy, wiecie, w trasę i na weekend. A myślałem, że zrobimy coś, czyli cieszyński objazd śmietników, ale samochód pełny. No i nie uda mi się podczas tego weekendu tego sprzedać, bo skupy będą zamknięte. Jak wspomniałem w pierwszej części filmiku, biorę puszki do piwnicy dzisiaj i potem wieczorem puszkowozem jedziemy na puszki, na koszykówkę. Także plany moje się pokrzyżowały. Nie wiedziałem, że samochód jest pełny, tak aż złomu i zapomniałem o tym. No i e, żebram oczywiście o suba, o waszego suba, bo gdyby e, żył z YouTube'a, no to wszystkie śmietniki nasze, tak, w całej Polsce. Po prostu miałbym na paliwo, miałbym czas na to. Jeździlibyśmy, złom zbierali, kasę zarabiali.
I oby tak dali, no. Wszystkiego dobrego zawodowego, miłe, miłego weekendu, odpoczywajcie, e, filmy moje oglądajcie. <laughs> Wszystkiego dobrego jeszcze raz. E, możecie nawet wsiąść na rower, pojechać w las i tam też złomu trochę nazbieracie, trochę puszek. A ja puszki dzisiaj wieczorem wydobędę chwytak z auta, opróżnię puszkowóz, puszki do worków, worku, worki do piwnicy. I tak, tak zrobię dzisiaj, moi drodzy. A jak będzie wolne w poniedziałek, to się uda sprzedać złom i będzie coś. Wszystkiego dobrego zawodowego. Tomek, Tomek to fajny ziomek, naprawdę, i zostawcie mu coś dobrego u niego na kanale, a pod filmem będzie link oczywiście. E, dziękuję Ci, Tomek, za Twoje wsparcie, za to, że narażasz się w obronie zawodowego swojego nieznajomego, także cenię to bardzo i e, bardzo dziękuję. Mamy zielone, więc jedziemy do przodu. No już nie będę na siłę nagrywał. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, miejcie się dobrze i, i do następnego.